Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i mamy nowy czwartek, więc nowa playlista festiwalowa, nowy sezon. I niestety, kurde, w tym tygodniu nie mam co nagrywać, jest raptem wyzwanie fotograficzne, które sobie zaraz zrobimy, a nie ma żadnych skarbów, nie ma żadnych kolekcjonerek, więc niestety mało mnie będzie na kanale, ale coś tam później sobie jeszcze może w tygodniu wymyślimy, ponagrywamy. Za to, kurczę, wróciły live'y do życia, no ja wróciłem też do życia. No i od razu też powiem, że no wiadomo, te wyzwania fotograficzne są banalnie proste, ale no niektórzy zaczęli grać na przykład od wczoraj i nie orientują się na mapie, więc też niektórym służą te filmy. Nie każdemu muszą, no ale temu, co potrzebuje, to akurat sobie znajdzie zawsze porady u mnie na kanale. No dobra, przechodzimy do playlisty. No tak się prezentuje Maserati, które było ostatnio używane na live'ie, na właśnie zlocie Maserati kontra Aston Martin. Dobra, playlista festiwalowa. Od razu powiem wam, tutaj macie... O, zasłania moja kamerka, kurde, to przesunę. O. Tutaj macie nową furę do zgarnięcia za 20 punktów, MG, MG6. To jest nowe auto w grze, więc polecam robić playlistę i sobie zgarnąć furacza. No i od razu mamy tutaj to wyzwanie fotograficzne. I tak, sfotografuj samochód Ford Fiesta ST z roku 2014 na Gran Puente. No jak widać na zdjęciu chodzi o most, który zaraz pokażę wam, gdzie jest. Pierw wybierzemy sobie Forda Fiesta z 2014 roku. Wchodzimy w auta. Robimy sobie Fordzik i lecimy na Fiestę z 14 roku. Mamy tutaj Ford Fiesta 14 rok. Nie wiem, czemu mam w policyjnych barwach, ale niech będzie. <laughs> Zrobimy sobie zdjęcie policyjne. Także tego, no policję tu w ogóle widzę, że no chyba jest jak garda, jak angielska, ta no, garda, jak angielska policja. Dobra, nieważne. Wchodzimy w mapę, lecimy sobie tutaj w prawo, na dół. No i tutaj mamy podpisane Gran Puente. Możemy się zrespić tutaj na przykład po lewo. Tu jest kawałek tunelu i wjeżdżamy na taki właśnie most, który jest widoczny na zdjęciu. <coughs> <clears throat> Jeszcze raz na jakiś czas, kurczę, no męczy mnie ten kaszel, ale już stanąłem, można powiedzieć, na nogi. Co ja mam tu za tuning na tej fieście? Aha, ja mam manual ustawiony. O, zrobimy sobie, że kogoś ścigamy, co? Policją. Łeło, łeło. Nawet mam policyjny klakson. No dobra, robimy zdjęcie, nie ma co. O, i fotoradar. Akurat. Dobra, trzaskamy. Fiesta zaliczona, jeszcze GTI Volkswagena Trafika mi zaliczyło. I zaliczyło oczywiście zadanie fotograficzne, proszę bardzo. Także zadanie wykonane. Wyjdź. A gdzie jest ten Trafik Volkswagen? Tego mi zaliczyło, jak go w ogóle na zdjęciu nie widać? Czy jakiegoś Volkswagen GTI? Gdzie on jest, kurde? Czemu tak dziwnie nazwali? Tutaj tego Golfa? Czy tego może? Ale jaja, jaka wieś. No dobra, nieważne. Wychodzimy. Zadanie zaliczone. Zaraz jeszcze zobaczymy, czy na pewno nam zaliczyło. O, akurat skoczył fotoradar. Dobra, to zrobimy sobie tak. Sami sobie szybciej sprawdzimy. Zadanie zaliczone. Także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw subika. A ja dziękuję i do następnego. Cześć.